Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bl00dW00lF i oto kolejny odcinek z serii Zagrajmy w nostejl. Tak jest. Y, czemu dla łuczniku? Oto jest pytanie. Czemu na łuczniku? Mm. Odpowiedź jest prosta. Y, nie mam po co grać y, na warku. No, skoro dobiłem już pięć pięć level i byłby tam tylko only exp. Cały czas byłoby exp, no a tak to na łuku to może takie urozmaicenie serii, no bo tutaj będzie ciekawiej, no bo nie dosyć, że jeszcze sposoby na zarobki będę mógł stąd nagrywać, to jeszcze no mi się przydaje rozwinięcie tego łuka przynajmniej, no bo nie jest jeszcze on jakiś żaden świetny, na przykład, no proszę bardzo, to jest P S plus dwa. No tak, taka sytuacja. Mm, no mamy ten team niezbyt taki ciekawy, szczerze powiem. Yy, mamy jednego awka, <laughs> jak zwykle na odcinku. Nie, dobra, nie awczy, za pięć minut B B. No dobra, no to cóż, yy, zagramy tą arenkę. No i przy okazji będzie także kilka informacji. Y, tak jest, będzie na tym łuczniku. Y, przez to, że Wojo, na Woju będzie nudna seria, ale na Woju będą się pojawiały czasami odcinki, jak wbiję tam jakiś level, albo będę musiał założyć nowe E Q, to, to tak, oczywiście będzie taka seria, no ale jak na razie mam ochotę spojrzeć po prostu na łuczniku. No i myślę, że tak będzie lepiej kontynuować tą serię. Będzie ciekawiej, będę, będą wypady na glace, będzie, będą arenki oczywiście. Y, co tu jeszcze może być? Mm, będą te, y, będzie, będzie, będzie sposoby zarobku, tak jak już wcześniej mówiłem. No i oczywiście będzie wbijanie leveli wyższych, no i Kaligor jak dobije osiemdziesiąty level, myślę, że to już za niedługo wbije tego, mm, taki level, żeby już na Kaligora mógł, móc chodzić. Mógł móc chodzić. No dobra, tutaj postaramy się ją pojechać. Oj, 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 trochę tak mało bijemy, taka sytuacja. Nie wiem, po co mnie w ogóle koleżanka zawołała. Skoro, no, nie wiem, czy ona jeszcze w ogóle poci, czy co się dzieje. No właśnie o to mi chodziło. Tak, dobra, no to może jeden i trzy. Ja tak grzecznie sobie tu zniknę. Tak, to będzie jednak lepsze rozwiązanie jak dla mnie. Dobra, na razie, koleżanko, nara, nara. Isio. Isio, bro. No, dobra, dobra, dobra. Tak, no to chyba jej dzisiaj nie zabijemy. W takim wypadku. Nie wiem, jak on do mnie doszedł w ogóle. To jest bardzo dziwne jak dla mnie. No tam mi trochę się płanie, powiem, że nie. Ale uciekamy dalej. Bajo. No i dalej. Uciekamy, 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 póki Wojo nie zniknie.
No i oczywiście ja musiałem paść. Nie wiadomo skąd mi walnęła siedem K, pomimo yy, sześćdziesiąt osiem procent resu. No tak, aha, jestem w rękawicach na ogień. No dobra, nieważne. No i tak tutaj szybko przegrała. No i jak zwykle pewnie na odcinku przegramy wszystkie rundy. No dobra, no to widzimy się zaraz. Na kolejnej arence. Yy, tak jest. Jest to teraz arenka druga. No i zagramy sobie na niej Sinem. Mamy dwóch magów, osiemdziesiąty level. No naprawdę miałem bardzo dobre E Q. Arenki tutaj też są dosyć dobre, bardzo widać, że ogarnięte arenki. No a tutaj też jest mniej tych arenek, ale jest więcej winów, to o wiele. No ale jest okej, dobra. No to, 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 to zaczynamy drugą areneczkę na dziesięć minut B B niestety. Nie gniewajcie się, nie wiem o co chodzi. A, i, o Boże, i znowu ta Nightlife, serio? No po prostu nie wierzę w to. Po prostu nie wierzę. A, ale pięknie, jeden K, dobra, pod jeden K, o, tutaj mało bijem, to super. Tak, to, to siedem K, no to czyli ta arena będzie wygrana, pewnie nawet nas nie dam potrzeba jej zawołać. B B sobie zanulujemy. No i oczywiście Nightlife chyba padnie. Czy Z K? Nightlife, no dobra, no ale teraz Z K będzie musiała dać się zabić. Cóż, Cruz ma większy zasięg od niej. I po co ona mnie przywołała? I po co w ogóle nas przywołała? To mnie zaciekawiło dosyć. Po co, po co, po co, nie wiem. No i o to właśnie chodziło, że zmarnowała jedno przywołanie. Nie, dobra, zawalczymy sobie z nim jeden na jeden. Albo może i nie. Aha, okej, dobra, ciekawe, ciekawe. Na co miałem resy? Na wodę. No to ja nie wiem, jak ta Nightlife to robi, że ona tyle bije, no ale okej, spoko, spoko, rozumiem. Nie wiem, jak. No i dobra, kolejna przegrana arena. Dziękujemy i dobranoc. No to widzimy się po przerwie. Okej, witam was już na trzeciej arence. Tym razem mamy mocną kombinację na pięć minut. Jesteśmy znowu z Zetką i tym razem z jakąś Soti. Nie wiem, ma tajemniczy armor plus osiem, więc może była być dosyć tankowata. No, ogólnie broń ma też w miarę dobrą. No ale dobra, teraz pewnie N F, nie wiem, wy-, wyzywa mnie. Coś to właśnie nie niewidkę od razu. A dobra, spoko. Mogę wejść, mogę wejść od razu na niewidkę. Taka sytuacja. No ale co zrobisz, nic nie zrobisz, tak.
Mm, mamy trzynaście procent job dwudziesty czwarty. Słaba joba, no ale cóż. No i dobra, mm, tutaj takiego, no doświadczonego tylko, dobra, spoko. Rozumiem, rozumiem. Zaraz startujemy arenę. Z W, no to fajnie. Mm, żartujesz? Mm, to będzie ciekawie się działo, widzę. Kiriapa mamy na minutę, Ranger W, jakiś magiczny Tymek i Juniro. A Juniro to jest ten... O Boże się, o kurde, serio. Naprawdę, you are kidding me. dziewięć ka dostała. osiem ka. No i super. Czyli widzę, że już tak gra jest przegrana. No dobra. Um, jeszcze chwilę, albo i może win? Może win? Tak jest, win. Na całym farcie i nie wiem, po co ona nas woła. No i nie wiem, po co ona nas woła, skoro padnie na skilla od niego. Ale okej. Dobra, rozumiem. No i brawo. Może ją uratujemy jakoś jeszcze, może nam się uda. No niestety nie udało nam się. Ja jestem drugi. Mam niewidkę na całe szczęście. Wołam Zetkę. I zakładam resy. No i dedam. <laughs> Oczywiście, bo nie wiadomo jak, nawet nie mogę niewidki użyć, super. Niewidki po prostu się nie da użyć. Ale co tam? Dobra, co zrobisz, nic nie zrobisz. No i niestety chyba Zetka padnie. Jak zwykle trzy areny przegrane, mi się wydaje, że będą. Zetka pół H P, no i zaraz będzie po grze. Dostała cały fokus na siebie. I magiczny Tymek. Tak jest, przegraliśmy kolejną arenę. No dobra, no to co zrobisz? Nic nie zrobisz, no idziemy na czwartą arenę. Widzimy się zaraz. Okej, dobra, jesteśmy już na arence numer cztery. Tym razem pójdziemy sobie wukaczem i zaraz zobaczymy Sadę Juniro. Wow, nawet spoko. Nawet spoczko. Chyba ona już była nawet u nas na odcinku. Soti też zresztą już kolejna arenka. Albo będzie to Nightlife znowu, albo jakiś ten, nie wiem co, w ogóle jakieś dzikie węże pewnie będą. Ale co tam, co zrobisz, nic nie zrobisz. Dobra. Mm. Dobra. Mm. Verozo, Micro, Max, mister Homie. Nie wiem, na co res założyć, szczerze powiem. Dobra, kontra Wukacza nie będę zakładał, bo widzę, że on gówno bije tak naprawdę. Jest strasznie słaby. No ale chyba solo przeciwko niej nie wygra. Przeciwko nim solo nie wygra, chociaż ładnie tutaj dostali stuna wszyscy. No i chyba tak, tak to jest oto win dla naszej Soti.
Która po prostu w pięknym stylu go zjechała. No i co jest tutaj? Zwiększona jest siła na arenie drużynowej. Hmm. Niestety teraz się bije z atrybutem ognia i mało bije i nie wiem, dlaczego mnie woła. No ale okej, dobra, dziwne, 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 dziwne bardzo. A ja siedzę, dobra, ja siedzę przecież, zapomniałem. To lasta dostaniesz, czemu nie? Dobra, no i pięknie, ta arena chyba jednak będzie raczej wygrana. Tak mi się wydaje. No i teraz przeciwko ostatniemu mister Chomikowi. Wszyscy mają, widzę, że dobre S P, no niestety oprócz mnie, no ale co tam. Nasza Soti tutaj padnie. Czy, czyn się się jak grzyb na gównie normalnie, no ale co tam, dobra. Y, patrz, ona go jeszcze może pojechać. On dostał stuna. No, a dobra, okej. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. No i zaraz Juniro i ona chyba już skończy z tym rangiem. No i tak będzie koniec oto areny czwartej. Na całe szczęście wygranej dla nas. No ale super, super. Ona dostaje pełno stunów, no i niestety chyba padnie. Czy nie, no niestety, nie wiem, chyba, tylko na pewno. No i tak jest, padła. Dobra, czas na, czas na Jurin, Juniro, no i zaraz będzie oczywiście arena piąta, którą myślę, że wygramy. Co on tutaj robi? Robię. No i wygraliśmy arenę. Super, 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 hiper. I mamy już dwadzieścia procent levela. No i widzimy się po przerwie.
Surprise, motherfucker.
Mm, tak, jest to już arena piąta. Pozwólcie, że sobie zjem, bo jestem głodny. Od razu niedawno to po szkole, no i trzeba nag-, nagrywać oczywiście, bo dzisiaj jest wtorek, no i musi być odcinek. Tak jak obiecywałem na wcześniejszym odcinku. Tak. Ledwo co wróciłem, tu siadłem do nagrywania. No i jaka sytuacja? Mm. Okej. Jesteśmy z Jasonem, który jest fan strachy, której szczerze nie lubię. Hmm. Mam przeciwko Star, no to czyli S P plus dziesięć oczywiście. Jakiś Matixat, który jest lowem. No ale co tam, jakiś low plus. siedem trzy level. Znaczy, no nie wiem czy low, no może i dobry, ale no <clears throat> nie mam pojęcia. Jaki on jest? No tutaj widzę, że o Jezu, niezły damage w Sina wszedł, no i Sin padł. Niestety taka sytuacja. No ale co tam. Może nasza, nasz Cruz to wygra. Znaczy Cruz. Nasz Glad. Logger jeden, okej. Rozumiem. Logger jeden to jest akurat słaby trochę, powiem szczerze.
Oj. Szok dostałem. Efekt szoku. No dobra, ona już padnie. O kurde, no serio? Odbijam wszystkie moje ataki, naprawdę. No jeszcze poci, ryly. No jak tak można w ogóle? No ale dobra, wygraliśmy pierwszą arenę. Teraz T S P światła, to on, on tam akurat chyba zejdzie szybko. Mi się wydaje. Mhm. Logar jeden nie ma w ogóle res. Więc jest ok. Hmm. On zejdzie szybko. Naprawdę wybaczcie mi, że nie jem obiad, no ale naprawdę jestem głodny. Mhm. Mm. Naprawdę. Dobra, szybko go kończymy. Wzywamy wszystkich. No i niszczymy tego gościa. Dobra. Wygraliśmy piątą arenę. I była już to ostatnia arena. No dzisiejsze areny uważam takie, no nawet spoko były. Trzy przegrane, dwie wygrane. No ale ileś jak tam expa w końcu poszło. No dobra, więc dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli odcinek się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. No i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie odcinka, trzymajcie się i cześć.